Działalność. Ja się tak zastanawiam, czy ty odrobinę nie żałujesz, bo teraz masz taki swój, można powiedzieć, no chyba największy pik w życiu, jeśli chodzi o popularność.
Tak, ja jestem, e, jestem dumny z tego, co mi się udało osiągnąć.
Ile teraz tak masz średnio na streamie?
Przez... Właśnie teraz, wiesz co, to już schodzi, bo e, jakby ten cały pik się zaczął od momentu, kiedy poznałem Lizę na Malcie. I, od, i wiadomo, że ona była tym, ona jakby była tym kowalem mojego sukcesu. W połączeniu ze mną też, nie chcę mówić, że ona sama, prawda?
Poczekaj, może ja ci na, może ja ci na chwilę przerwę, bo tutaj też jest e, nie, nie tylko twoja widownia. Franio jest streamerem i tak jak zazwyczaj streamerzy pokazują, jak grają w gry, Franio rozpoczął, e, znaczy nie ty jesteś, nie ty rozpocząłeś tą, e, tą odnogę streamu, streamów, ale zaczął chodzić z kamerą w, w, w świecie rzeczywistym, nagrywając przypadkowych ludzi i w ten sposób e, chyba w piku miałeś nawet powyżej trzydziestu tysięcy widzów.
Yy, Znaczy, czy nagrywałem, znaczy, znaczy zasugerowałeś, nagrywałem przypadkowych ludzi, tak jakby to było negatywnie, miałoby być negatywnie odebrane.
Nie, ja... To chyba fakt jest, że to są przypadkowi ludzie.
<laughs> Nie, tak, ale nie, to jakby często, w większości, w większości momentów ludzie są tłem, przypadkowi ludzie są tłem. Mhm. Ja tworzę content na mnie i na moich kolegach i pokazuję, jak tam imprezowałem, czy teraz y, jak robię jakieś aktywności, prawda?
Czy to, to nie był atak, zaraz będzie, ale na razie jeszcze nie był.
Dobra, już jestem gotowy.
E, tak, ale moje pytanie zmierza do tego, czy nie żałujesz, że podpisałeś kontrakt z Fame'em akurat przed tym swoim wystrzałem? Bo podejrzewam, że teraz mógłbyś liczyć na znacznie większą gażę.
Wiesz co, no jakby oni podpisując mnie, gdy miałem tyle widzów, jakby w, w, tam, dla, w tamtym momencie te pieniądze były odpowiednie, jak, mhm. jak na, właśnie na tą średnią widzów. No i wiesz, oni ryzykowali, że będę miał mniej widzów przyciągnę, będ, mniej osób będzie chciało mnie oglądać, no to logiczne, że dostaję mniej pieniędzy. No teraz jak to się wybiło, no wiesz, nikt tego nie mógł przewidzieć, tego też nie, mia- nie miałem jak przewidzieć.
Bo Boxdel właśnie nazwał, gdy ludzie zaczęli tam mu jakoś wypominać, że podwyższcie trochę Franiowi tą gażę, to Boxdel jakoś to spuentował, że pozwólcie nam się cieszyć, że wygraliśmy w Totka, tak.
Ta, w totolotka. Yy, no, mam nadzieję, że yy, Boxdel empatycznie do tego podejdzie i mi tam rzuci na paliwo przynajmniej, jak będę do Łodzi, do Łodzi jechał znowu. Nie, no tak naprawdę pieniądze i tak są ogromne. Jak na, mam dwadzieścia jeden lat i tak naprawdę studiowałem, studiu, jak skończyłem studia w tym roku, skończyłem tą inżynierię, prawda?
Co skończyłeś? Ale ja nie wiem właśnie, czy ci można wierzyć,
Yy, no, już odebrałem dyplom, także będę mógł ci pokazać.
że studiowałeś inżynierię kosmiczną.
Inżynierię kosmiczną, tak.